Siemano widzowie, z tej strony Hardulo, witam was w kolejnym odcinku na CaseHugu. Dzisiaj mamy 9 koła i pootwieramy sobie dzisiaj skrzyneczki, które pozwolą mi wydropić. Czekajcie, już wam zaraz pokażę, gdzie to jest. O, tu. Vox skrzyneczka się nazywa. I dzisiaj wydropimy sobie Titana Holo, taką zajebistą naklejeczkę, albo w ogóle najlepiej by było, jakbym trafił taką LGB, ale liczę na Titana Holo. No. Zanim to oczywiście kodzik Hardulo, który wam daje 4 zł bonusu powitalnego oraz 20% przy każdej wpłacie z moim kodem, czyli wpłacasz 100, dostajesz 120, no 1/5 stary dostajesz, zajebista opcja, nie? I przy okazji wpłacając moim kodem bierzesz udział w giveawayach na te zajebiste skiny. Minimalna wpłata 9,8 groszy. No. Oczywiście strona jest dla osób pełnoletnich, a my przechodzimy, no dawaj mi tutaj te skrzynki. Gdzie jest Vox? Dobra. Na początku potwieramy sobie w normalnym, jeżeli nie będzie wychodzić, to po prostu przejdziemy na Jestera i tyle. O kurczę, tu fajerwerki co chwilę strzelają. Ile tutaj? 200, no nie? 5 takich, dokładnie tak. No dobra. A, tu macie zwycięzcę ostatniego odcinka swoją drogą, gratulacje dla niego. Żeby wygrać w tym, wystarczy, stary, czy zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz łapkę w górę oraz napiszesz komentarz z dwoma keywordami, które podam w dalszej części. No. I lecimy dalej. Okej, co my tu mamy? Mamy Esla. No dobrze, nic ciekawego. To już 59 tylko. O, Royal. Dobra, nie znam tej drużyny. Ale jakaś stara chyba była. 67. No to kurczę, ile w ogóle mam procent na to? 0,012. Trochę mało. A chociaż na co mam 1%? 1% mam na pewno na jakiś Vega Squadron. Okej, z 2017. Tutaj Navi jakieś mi dropnęło za stówkę. Znowu Navi. Ona chyba często dropi. QSL. Dobra, stuwa znowu. Na razie to cały czas wychodzę na minus w sumie. 68. O, dwa royalki. 488, dobrze. Raz dwa. Co to był za team? Skier Katowice, okej, chyba Spirit to było. Teraz Navi. Nie no, coś daleko mam do tego Titana. Uuu, no to jest Wircere, ale ładna. Serio. Zajebista naklejeczka. To co, może jakiś jesterek by się tu człowiek rozerwał, co nie? 2000 za jedną bragówną. Jeszcze raz, trochę lepiej. Jeszcze raz. Dobra, lipa straszna. Kolejny. Nie no kurwa. Ostatnia szansa. Tajlu, kurwa, jakby ten Royal mi wyskoczył. No, już pieniążka tutaj nie mam. Dobra, jak chcę, to mam jeszcze 11 koła w Diaksa, czy 11 milionów diaksów, więc to się zamieni po prostu. Tyle. Ale szkoda.
Znowu, oj, 470. Ciężko tu wydropić tą naklejkę. A co, już nie miałem kasy? Miałem kasę na pewno. Dobra, to przy okazji sobie wymienimy te diamenty. No, generalnie jak otwieracie tutaj skrzyneczki, to nie dość, że nabija wam się poziom, możecie sobie otwierać darmowe case'y codziennie. Ja już mam wysoki poziom nabity. To przy okazji możecie sobie, znaczy dostajecie te diamenty eventowe. Kurwa, gdzie jest ten event tutaj? O, możecie sobie je wymieniać na na przykład skinki. To ja wymieniłem sobie 15 baniek na skina, na jakiegoś Huntsmana. Możecie też skrzynki za to otworzyć. O, kupimy sobie, otworzymy sobie Chinatowna. Widzicie, jaki zajebisty skinek mi poleciał. No, generalnie fajna sprawa. To możemy sobie sprzedać i 2870 mamy. Szukamy znowu tej skrzyneczki. Ona chyba wyżej była. Jest tu. Weźmy sobie w normalnym. Nic ciekawego. Nie no, trzeba tego Jestera próbować chyba. Bez tego to nie pójdzie. Więc kurwa znowu Tyloo. Jeju, ta skrzynka jest mocno nieopłacalna, serio. Jest pewnie wiele lepszych skrzynek na tej stronie. Ostatnio jak Franie otwierałem, to było zdecydowanie lepiej. Mój ekwipunek jest pusty, no ja widzę, że jest puściutki. Nie mam pieniążka. Pieniążek się skończył na otwieranie Jesterów. Dobra, coś jeszcze tu mogę. Dobra, otwórzmy sobie to. Może wydropię? Niestety nie. Jeszcze raz. Oj. Dobra, jeszcze raz. Daj coś lepszego. I ostatni. No tak średnio. Tam mi 600 koła tych diaksów. To mało już. Może bitewkę jakąś zrobię. Bitewka więcej zarobię przecież. Nie, dobra, zróbmy na razie za 200. Weźmy 4 graczy klasykiem. Może się uda. Dajmy sobie bociki. I no dobra. Na razie jest lipa. Nie aż taka jak ma na przykład Nope, ale nie jest za fajnie. Zostały dwie skrzyneczki. Tam jest moc na prowadzeniu. I Fejzik. A, bez szału. Dobra, jako pierwszy keyword napiszcie, jaki jest wasz ulubiony kolor. To może być pierwszy keywordzik, uważam, że będzie w miarę spoko. I co, no tworzymy similar. Tylko może więcej ich sobie wezmę. Więcej. I nie wiem, underdoga, albo właśnie, bo ja tu mogę zastawić się przecież. Zobaczymy właśnie, jak to działa, to mnie ciekawi. Bierzemy sobie to, tego Voxa w Jesterze. Ja się zastawię i zobaczymy, jak to zadziała. To mnie ciekawi. No nie mam pieniążka, ale ja chcę tutaj się zastawić. O, i ja chcę otworzyć za, no nie wiem, no powiedzmy za 1179. O, i mogę zrobić sobie taką bitewkę takim Jesterkiem. Ej, fajne to. Tylko że jeszcze jakbym miał szczęście, to w ogóle by było super, nie? Nie on pewnie kurwa dropnie coś zajebistego. 14 koła, kurwa. Czekaj, to był underdog? A, bo to był underdog. Ja, dobra, ja myślałem przez chwilę, że to był standard, ale jednak kliknąłem tego undera. Ja tylko, że dropnąłem taką naklejkę za dwie paki. Mówię, ja bym jeszcze raz tu stworzył i znowu się zastawimy, tak?
A, tak o się zastawimy. I patrz, zaraz wyjdzie. Kurwa, ty, no ja mam jakąś drogą w miarę. Ona tam stówę kosztowała. Nie wiem, ile ta kosztuje. Katowice! Kurwa mać, Nitro zgarnął sobie 35 tysięcy, serio? 29 zł mi zostało. Wydaje mi się, że będziemy kończyć ten odcinek. Jako ostatni keyword napiszcie wasze ulubione danie i ja się będę z wami żegnał. Siemano.